Oczywiście te listy gratulacyjne należą się również nauczycielom i oni też takowe otrzymają. I bardzo poproszę panią Basię Niworek, panią Lucynę Marcinkowską, panią Joannę Skoneczek, pana Michała Szpackiego. Zarówno Weronika Pernak, jak i Norbert Lang otrzymują listy gratulacyjne za osiągnięcia sportowe. Bardzo poproszę również Michała Nowocińskiego, Dominika Tytko, Emila Szymborskiego, Wiktora Nowakowskiego, Kacpra Cieślińskiego. Ciesielskiego.
Chłopcy są wicemistrzami, a Weronika jest mistrzynią województwa w mini koszykówce. Widzę, że przybył do nas nasz pan dzielnicowy Gratulujemy.